Andrzej Duda. Szanowny Panie Prezydencie, dostojni goście, Szanowni Państwo. Mam zaszczyt powitać Państwa na uroczystości, w trakcie której prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnik Sił Zbrojnych, dokona zmian na kierowniczych stanowiskach w Wojsku Polskim, mianuje szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego oraz dowódcę generalnego rodzajów Sił Zbrojnych. Serdecznie witam wicemarszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej panią Małgorzatę Gosiewską. Prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego. Pana Mariusza Błaszczaka, ministra obrony narodowej wraz z kierownictwem resortu. Zastępcę szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego pana generała dywizji Dariusza Plutę. Dowódcę generalnego rodzajów Sił Zbrojnych pana generała broni Wiesława Kukułę.
Dowódcę Wojsk Obrony Terytorialnej pana generała dywizji Macieja Klisza. Zastępcę komendanta głównego Żandarmerii Wojskowej pana generała brygady Roberta Jędrychowskiego. Szefa Służby Wywiadu Wojskowego pana generała brygady Marka Łapińskiego. Dowódcę garnizonu Warszawa pana generała brygady Tomasza Dominikowskiego. Zastępcę szefa Służby Kontrwywiadu Wojskowego pana pułkownika Marka Utrackiego. Witam prawosławnego ordynariusza wojskowego, arcybiskupa wrocławskiego i szczecińskiego, jego ekscelencję księdza arcybiskupa Jerzego Panikowskiego. Naczelnego kapelana ewangelickiego biskupa wojskowego, jego ekscelencję księdza biskupa Marcina Makulę. Wikariusza generalnego Ordynariatu Polowego Wojska Polskiego księdza Kryspina Raka. Witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Szczególne słowa powitania kieruję do pana generała broni Wiesława Kukuły i pana generała dywizji Macieja Klisza, którzy w dniu dzisiejszym odbiorą z rąk pana prezydenta akty mianowania na kierownicze stanowiska w Siłach Zbrojnych RP. W uroczystości uczestniczy pani Grażyna Ignaczak-Bandych, szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wraz z ministrami oraz kierownictwem kancelarii. Szanowni Państwo, uprzejmie informuję, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na podstawie artykułu 134 ustęp 3 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej w związku z artykułem 198 ustęp 1 i 2 ustawy o obronie Ojczyzny postanowieniami prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dniem 10 października 2023 roku zwolnił z dniem 10 października 2023 roku ze stanowiska szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego pana generała Rajmunda Andrzejczaka oraz ze stanowiska dowódcy operacyjnego rodzajów sił zbrojnych pana generała broni Tomasza Piotrowskiego.
Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 134 ust. 3 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej w związku z artykułem 198 ust. 2 Ustawy o obronie Ojczyzny postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dniem 10 października 2023 roku zwolniony został z dniem 10 października 2023 roku ze stanowiska dowódcy generalnego rodzajów sił zbrojnych pan generał broni Wiesław Kukuła i jednocześnie na podstawie artykułu 134 ust. 3 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej w związku z artykułem 195 i artykułem 198 ust. 1 Ustawy o obronie Ojczyzny postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 10 października 2023 roku mianowany został z dniem 10 października 2023 roku na stanowisko szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego pan generał broni Wiesław Kukuła. Na podstawie artykułu 134 ust. 3 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej w związku z artykułem 198 ust. 2 Ustawy o obronie Ojczyzny postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 10 października 2023 roku zwolniony został z dniem 10 października 2023 roku ze stanowiska dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej pan generał dywizji Maciej Klisz i jednocześnie na podstawie artykułu 134 ust. 3 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej w związku z artykułem 195 i artykułem 198 ust. 1 Ustawy o obronie Ojczyzny postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 10 października 2023 roku mianowany został z dniem 10 października 2023 roku na stanowisko dowódcy operacyjnego rodzajów sił zbrojnych pan generał dywizji Maciej Klisz.
O zabranie głosu proszę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnika Sił Zbrojnych, pana Andrzeja Dudę.
Szanowny Panie Premierze, Szanowna Pani Marszałek, Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Państwo Ministrowie, czcigodny księże arcybiskupie, księże biskupie, czcigodni księża kapelani z księdzem wikariuszem, wielce szanowni panowie generałowie, wszyscy dostojni przybyli goście, wielce szanowni państwo. Panie generale, pamiętam naszą rozmowę sprzed wielu lat, kiedy siedzieliśmy w prezydenckim pałacyku w Wiśle, w tej historycznej siedzibie głowy polskiego państwa ofiarowanej przez naród i rozmawialiśmy o odpowiedzialności za sprawy państwa z jednej strony, ale z drugiej strony mówiliśmy też o woli służenia ojczyźnie, której jest w ludziach tak bardzo wiele i którą trzeba dobrze dla ojczyzny spożytkować. Że ludzie, którzy chcą ojczyźnie służyć, zasługują na to, by mogli się zrealizować i by mogli pokazać, co potrafią. Pan generał później realizował to przez kolejne lata, przygarniając do siebie i rekrutując żołnierzy do wojsk obrony terytorialnej, takich właśnie, którzy chcieli i chcą służyć ojczyźnie i którzy są jej oddani. Ale cieszę się, że pan generał należy do tych ludzi, którzy nie tylko chcą ojczyźnie służyć, ale którzy przede wszystkim także gotowi są w trudnych momentach brać na siebie odpowiedzialność za ważne, czy też wręcz najważniejsze sprawy związane z dbaniem o bezpieczeństwo ojczyzny, z dbaniem o bezpieczeństwo obywateli, ze służeniem Polsce, z pełnym oddaniem i profesjonalizmem. Gratuluję panu generałowi tej nominacji. To jest stanowisko wielce odpowiedzialne. Szef Sztabu Generalnego to pierwszy żołnierz Rzeczypospolitej. To szczególna sytuacja, ta, w której obecnie się znajdujemy. Wiemy doskonale, że obok naszej granicy, tuż za nią, od półtorej roku toczy się wojna wywołana rosyjską agresją.
Wiemy o tym, że wspieramy. Wiemy o tym, że było w tym czasie kilka bardzo trudnych momentów. Wiemy o tym, że trzeba mieć nerwy ze stali, wielką odpowiedzialność i w sposób bardzo mądry, rozważny podejmować decyzje. Ale też trzeba cały czas, myśląc o bezpieczeństwie naszych rodaków, być niezwykle elastycznym, mądrym w dowodzeniu, mądrym w procesach decyzyjnych. Panie generale, dziękuję panom ogromnie za ostatnie dni, kiedy trzeba było dosłownie w ciągu minut podejmować decyzję o ewakuacji, o ratowaniu naszych rodaków z Bliskiego Wschodu, z Izraela. Kiedy trzeba było rozmawiać z naszymi pilotami, kiedy trzeba było wydać rozkazy, kiedy trzeba było naszych pilotów wysłać z misjami ewakuacyjnymi. Dziękuję, że wszystkie procesy decyzyjne przebiegły w sposób tak sprawny. Dziękuję za wzięcie na siebie odpowiedzialności za realizację tej niezwykle ważnej operacji. Ona była i jest bardzo potrzebna. Dziękuję, że znakomicie wpisaliście się, panowie, tymi decyzjami także i w historię polskich sił zbrojnych, w tych najlepszych dla nich momentach. Tak to jest, pokazują to ostatnie czasy, że kiedy trzeba podejmować tą odpowiedzialność, działać szybko i w sposób zdecydowany, a jednocześnie mądry i odpowiedzialny, przy wielkiej presji, sprawdzają się żołnierze, którzy mają doświadczenie w wojskach specjalnych. Może taka jest specyfika tego żołnierskiego wychowania i zdobycia doświadczenia, że właśnie tam, gdzie oczywiście według przygotowanych scenariuszy, taktyki i strategii działa się, ale mając na względzie to, jak wiele może być różnych sytuacji, których z góry nie jest się w stanie przewidzieć. Właśnie tak ci żołnierze działają, umieją w sposób elastyczny działać, umieją w sposób szybki podejmować decyzje, szybki, odpowiedzialny i zdecydowany. Przyszły takie czasy, że jak pokazuje otaczający nas świat, właśnie tak trzeba decydować po to, by ludzie byli bezpieczni, po to, by zapewnić powodzenie podejmowanym działaniom. Dziękuję, że panowie, którzy macie w tym właśnie zakresie doświadczenie, a jednocześnie macie też doświadczenie długoletnie w dowodzeniu, we współpracy z naszymi sojusznikami z Sojuszu Północnoatlantyckiego, w sytuacjach także i bojowych, w polskich kontyngentach poza granicami, w tych najniebezpieczniejszych miejscach, w Iraku, w Afganistanie.
Że panowie, którzy do tej pory organizowaliście nowy rodzaj sił zbrojnych, właśnie zachęcając do służby, ale jednocześnie umiejąc wykorzystać potencjał żołnierzy, podejmujecie w tej chwili te najważniejsze stanowiska w polskiej armii. Moment jest, tak jak powiedziałem, szczególny. Moment jest wojenny. Moment jest bardzo trudny na Ukrainie wciąż. Moment jest bardzo trudny na Bliskim Wschodzie. Nikt do końca nie jest w stanie dzisiaj przewidzieć, co będzie. Wzięcie na siebie odpowiedzialności za prowadzenie dzisiaj akcji realizowanych przez Wojsko Polskie, za wykonywanie zadań, które są tak potrzebne dla bezpieczeństwa Rzeczypospolitej i dla bezpieczeństwa obywateli, zasługuje na wielki szacunek. Dziękuję za to ogromnie. Szanowni panowie, ten czas jest trudny także przez to, że wyciągamy wnioski z tych działań, które do tej pory były realizowane. I wiemy o tym, że dzisiaj również i ustrój polskiej armii, jej system dowodzenia i kierowania wymaga pewnych korekt, które wynikają z doświadczeń zdobytych w tych sytuacjach wojennych, które nas otaczają. Jak panowie wiecie, złożyłem jakiś czas temu do laski marszałkowskiej projekt ustawy, która na nowo reguluje te kwestie, między innymi także i przekształcając właśnie strukturę ustrojową polskiej armii, między innymi poprzez propozycję stworzenia dowództwa połączonego, to znaczy połączenia dowództwa operacyjnego i generalnego w ramach jednej struktury. Wierzę w to, że to się stanie w najbliższym czasie. Wkrótce będziemy mieli nowy parlament, który uchwali tą prezydencką propozycję, jako że będzie zobligowany do zajęcia się nią w trybie jak najszybszym. Nie mam żadnych wątpliwości, że posłowie nowo wybrani rozumieją potrzebę tego, by polska armia działała jak najsprawniej i że zdobywamy właśnie doświadczenia, których przekucie na konkretne rozwiązania jest niezwykle potrzebne i pilne. Dziękuję, że panowie, podejmując te nowe obowiązki, tą wielką odpowiedzialność, którą na siebie bierzecie, pokazując tą gotowość do służenia ojczyźnie, zarazem i piloci, i ci wszyscy, którzy ich wspierają, obsługa naziemna, żołnierze wojsk specjalnych, żołnierze, którzy zajmują się ochroną medyczną tej ważnej akcji. To wszystko jest realizowane w sposób znakomity. Mamy świetnych ludzi. Mamy właśnie ludzi, panie generale, z potencjałem woli służenia ojczyźnie. Trzeba ten potencjał jak najlepiej wykorzystać. Jestem przekonany, że będziecie panowie umieli to zrealizować. Jeszcze raz ogromnie dziękuję za dotychczasową służbę. Jeszcze raz dziękuję za perfekcyjne wykonywanie zadań. Dziękuję właśnie za to, że umiecie z jednej strony zaangażować ludzi do służby dla Rzeczypospolitej, że potraficie odnaleźć w nich te talenty, którymi służyć mogą najlepiej, ale z drugiej strony, że umiecie im także podziękować i że za to żołnierze was szanują. Życzę powodzenia w realizacji tych nowych obowiązków. Mamy wspaniałą armię, którą w tej chwili umacniamy i rozwijamy. Trwa proces modernizacji polskich sił zbrojnych, pozyskujemy nowe uzbrojenie, trzeba je przyjmować elastycznie, umieć je dobrze rozplanować pomiędzy jednostkami. Jestem przekonany, że panowie poradzicie sobie z tym znakomicie. To są ważne zadania, ale to są zadania wiekopomne. Rozumiem, że nie każdy chce je realizować, nie każdy czuje się na siłach, nie każdy umie je podjąć. Dziękuję, że panowie je podejmujecie i wierzę w to głęboko, że będziecie je realizowali znakomicie. Ku chwale ojczyzny.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni Państwo, na tym kończymy oficjalną część uroczystości. Zapraszam panów generałów do pamiątkowej fotografii z panem prezydentem.